No, moment.
Już dead.
Już padłeś?
Już padłem.
8, 4, 5 żyć. Trzymamy kciuki. A co ty tu zrobiłeś, że padłeś?
Tutaj padłem w tym auto.
Czekaj, no muszę się ustawić.
Tak.
Dobra. Ale kurwa!
Kurwa, co ja robię?
No weź, 8, 4.
Weź nie nagrywaj tego nawet, bo to będzie porażka.
Dawaj, <laughs> ja to ustawiam i tak, nawet jak nie... Powoli, to jest najprostszy poziom. Skup się. Skup. Coś ci odpierdolił. To jest nasz filmik
To jest dobry strony.
do bogactwa. Co?
Kurwa mać!
Nie! Powoli, kurwa, tam cię nikt nie goni. <laughs> Ja to na YouTube wrzucę. Ja pierdolę.
Nie.
No Marcin, dwa życia, kurwa. Ja cię eksmituję z mieszkania, jak kurwa.
Ja tu nie mieszkam.
<laughs> I chuj. Powoli, to jest najprostsze. No po chuj tak... Stój, stój. No kładki nie widzisz? No. Idź. I stój, czekaj. Powoli.
Gdzieś się powiedział.
Czekaj. Jezus. Czekaj, to coś będzie. Zaraz się jakaś...
Od nowa.
Powoli, powoli.
Od nowa źle weszłem.
Nie. Gdzie weszłeś? Do góry? A, uważaj. <clears throat> Idzie teraz. Zjebałeś. Nie, nowy.
Dobrze, dalej jestem.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj. Uważaj. Czemu ty ciągle...
Tu trzeba wiedzieć, gdzie iść.
Ale ja panikę sieję, czekaj. Koniec ma? Nie.
Początek.
Nie spa...
A?
Ten teraz czemu zniknął? No weź, Marcin. Idź. Nie! Jezus. Uważaj! Dobrze. Idź. Uważaj! O nie. O kurwa. Nice! Nice. Nice. Nie, nie od nowa.
Ale odtąd.
Idź, idź, idź. Dobrze jest. Nowy poziom. No idź.
A my to kawałek pić, ale...
Ja O! O! Dawaj, wpierdolisz.
Ostatnie życie.
Aby się tu rozjebał, bym cię chyba rozjebał. Powoli. Ty straciłeś 500 żyć, kurwa, tak łatwo. Dawaj, dawaj. Tam do góry miałeś iść. Zjebałeś.
Nie ma znaczenia.
Aha.
A! Czekaj. Dobra. Spokojnie tu. Już se podwyż. Ale zjebałeś.
Kurwa mać!
Zjebałeś! Miałeś tam wejść!
Koniec.
Taki jest facepalm, kurwa. Game over. Jeszcze raz?
Jutro przejdę całe. Już nie zdążymy.
13:24. Ja.